Słuchają tejże porannej motywacji. Asia z tej strony, asystentka Oli i dzisiaj to ja mam tutaj wielką radość, przyjemność prowadzić dla Was tę poranną motywację, zacząć z Wami wspólnie dzień. Także kto jest na żywo, tego witam bardzo serdecznie. Witajcie się tutaj na czacie. Zachęcam do zostawienia po sobie komentarza, po prostu takiego najprostszego nawet. Dzień dobry, witam, dobrego dnia. Oczywiście, jeżeli słuchasz tej porannej motywacji w późniejszym czasie, też napisz coś od siebie. Martynka już widzę, jest się wita, super, że jesteś Martynko, z Martynką się znamy. <clears throat> Także super, że jesteś. No i witajmy się tutaj. Moi drodzy, o czym dzisiaj? Tajemniczy tytuł, kolejny tajemniczy nasz tytuł. Słuchajcie, tajemnica niebieskich stref. Jestem ciekawa, czyli co pomaga nam żyć dłużej, ale też i wytrwać w nauce, kochani. No cóż, jestem ciekawa, czy ktoś z Was być może, dajcie tutaj znać, oglądał taki program dokumentalny, Netflix go wydał, wiecie? Żyć 100 lat, tajemnica niebieskich stref. Być może ktoś tutaj słyszał o niebieskich strefach, to niech się tutaj zgłosi, powie, że temat znany. Wiecie co, niebieskie strefy jest to taki pięć takich obszarów na Ziemi, dosyć mocno zbadanych przez jednego z takich amerykańskich autorów, takiego amerykańskiego autora książek, sportowca, który jest zainteresowany właśnie długowiecznością, zdrowiem, szczęściem, takim ogólno pojętym, bardzo szeroko pojętym. No i właśnie, słuchajcie, w tych 5 miejscach na Ziemi, co się okazuje? Ludzie żyją dużo dłużej niżeli w innych miejscach, tak? Bo jest tam wielu stulatków, tak? To dożywanie wieku stuletniego nie jest niczym takim bardzo, bardzo niespotykanym w tych właśnie miejscach na Ziemi. Poza tym, no po prostu średnia długość życia jest tam dużo dłuższa, tak? Dużo dłuższa. Tam też powiedziano, że generalnie taka długość życia przeciętnego Amerykanina, bo z Ameryką to było zestawione, bo ten właśnie badacz jest Amerykaninem, to jest 77 lat, a tam ludzie dożywają dużo dłuższego wieku, zdecydowana większość z nich, a po prostu nierzadko 100 lat. No i jest to na przykład między innymi właśnie jeden z obszarów Włoch, bo to jest właśnie na Sardynii, jest jeden z takich obszarów, Okinawa, W Grecji jest Ikaria, taka wyspa, tak, na Kostaryka i jeszcze właśnie jedno miejsce w Stanach, o dziwo, no nie? Takie na wybrzeżu. No i właśnie, i słuchajcie, no i on tam jeździł po tych miejscach, tenże pan, no i przyglądał się życiu tychże ludzi, no nie? Tychże ludzi. Co takiego wyróżnia te miejsca? Co takiego wyróżnia te miejsca? No właśnie dlaczego? Dlaczego tak się dzieje? Czy to jakieś geny tamtych plemion, być może gdzieś tam od zalania dziejów, coś, co jest tam takiego? No nie wiem, czy czyste powietrze, czy cóż jest tam takiego specjalnego w tychże miejscach? No i moi drodzy, może zdziwi, może nie zdziwi, bo my też dużo rzeczy w teorii wiemy, co trzeba robić, aby gdzieś tam zdrowo się prowadzić i szczęśliwie żyć, dużo wiemy. No cóż, no i on właśnie wydzielił takie cztery najważniejsze obszary też, no nie? Cztery najważniejsze obszary, które po prostu mają wpływ na tą naszą długowieczność, na to nasze właśnie takie zdrowe i szczęśliwe życie, tak? No i tutaj bardzo, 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 bardzo jest, pewnie nie zdziwię, gdzieś tam ruch, no nie? Ruch jest bardzo tutaj rzeczą pomocną, czyli te osoby po prostu, wiecie, one nawet nie to, że chodziły na siłownię jakoś za specjalnie, ale miały i takie zawody, i takie ukształtowanie terenu, i takie na przykład brak dostępu do komunikacji miejskiej, tudzież samochodów, że te osoby były w ciągłym ruchu naturalnie, wiecie, tak po prostu najzwyczajniej w świecie naturalnie odwiedzały sąsiada, powiedzmy, miały pod górkę na przykład na tej Sardynii i codziennie albo szły do kościoła, słuchajcie, spacerem półgodzinnym, bo nie było gdzieś tam żadnego w pobliżu, tak, przez pół godzinki codziennie, czyli takie codzienne, naturalne spacery, ruch przy pracy, tak, w ogrodzie i tak dalej. No bardzo ważną dietą, bardzo ważną rzeczą, o, zdradziłam tutaj przez przejęzyczenie, była również dieta, tutaj też to nas nie zdziwi, tak? Dieta, czyli no też w dużej mierze oparta właśnie na warzywach, owocach, gdzieś tam albo na dobrego rodzaju mięsku czy rybkach dieta, tak? No to tutaj też myślę, że to nas bardzo nie zdziwi. Ale te dwie ostatnie rzeczy były takie troszeczkę mniej, że tak powiem, przyziemne niż ten ruch i dieta. No właśnie, poczucie celu, poczucie celowości, wiecie? Każda z tych osób miała w ogóle jakąś swoją pasję taką życiową, wiecie? I każda miała jakiś konkretny cel. One wiedziały, jak będą wyglądały, do czego dążą, nawet takie starsze osoby, wiecie? Gdzieś tam, no już i emerytura, i była ta celowość, była ta pasja. Jedni Brali udział w wolontariacie na przykład, tak? Byli wolontariuszami dosłownie, nie to, że odbiorcami tegoż jakiejś tam pomocy, tak? Ale po prostu aktywnymi działaczami, słuchajcie. I to była ich jakaś taka celowość w życiu, tak? Oni wiedzieli, po co wstają, jaki mają cel dnia, do czego dążą, co chcą zmienić jeszcze w swoim życiu. Tak? Niesamowita, niesamowita, inspirująca sprawa, tak? No i właśnie, i ta celowość, ale również przynależenie do społeczności, do pewnej jakiejś społeczności. To były też takie bardzo, no, bardzo społeczeństwa, takie żyjące w dobrych stosunkach właśnie z sąsiadami, z osobą tutaj z pobliskiego sklepu, ze swoją rodziną również, tak? To były osoby, które miały bardzo takie poczucie świadomości tego, że samotność dosłownie, to było tak nawet powiedziane, że samotność może zabić i skrócić życie. Dosłownie, to było takie bardzo, bardzo uderzające. I tutaj ja właśnie chciałabym na temat właśnie tych dwóch ostatnich rzeczy, bo tutaj o diecie i o ruchu, my też w najlepszych kursach angielskiego bardzo dużo mówimy o ruchu, też gdzieś tam same się staramy pilnować naszych spacerów tutaj w naszym teamie, tak? Ja już dzisiaj zdradzę i się pochwalę nawet, bo jestem z siebie taka dumna, że codziennie rano ostatnio spaceruję jeszcze przed pracą po lesie. I tutaj też stawiamy na to, bo tak jak być może już jesteście z nami czy od jakiegoś czasu, czy być może nawet od kilku dni tutaj słuchacie nas, to pewnie czujecie, że my nie mówimy tylko o nauce języka angielskiego, ale wiemy, że tutaj szeroki temat jest i ażeby do głowy dobrze wchodziło i ażeby mieć to skupienie do nauki, ażeby mieć też ten czas na naukę, my musimy troszeczkę szerzej na życie spojrzeć, na inne aspekty również, na naszą i gdzieś tam właśnie i społeczne kontakty, i zdrowie nasze, i spokój w głowie, na różne, różne rzeczy. I w tych właśnie porannych motywacjach takie tematy też poruszamy bardzo często. No ale właśnie ta celowość, jak powiedziałam, tak, to poczucie celu, my bardzo na to stawiamy. Jeżeli ktoś tutaj jest już z nami jakiś czas, to wie, że no pierwsze pytanie, jakie niemalże usłyszy, kiedy dołącza do naszego klubu All Inclusive, w którym tutaj wspólnie no właśnie realizujemy te nasze cele i takie wspólne i każdego z osobna, no to my pytamy właśnie o ten cel, jak ty dołączysz do nauki z nami, no to pytamy, co ty chcesz osiągnąć, dlaczego ty się chcesz uczyć angielskiego, co jest takim twoim celem? Czy być może właśnie zmiana pracy na jakąś konkretną pracę, tak? Czy dogadanie się, i tu konkrety zawsze pytamy, dogadanie się z jakimś członkiem twojej rodziny, który żyje na przykład w Wielkiej Brytanii, jeżeli mieszkasz w Polsce, tak? Czy też po prostu dogadanie się z mamą dziecka innego tutaj właśnie dziecka czy nauczyciela pod szkołą, czy w szkole twojego dziecka, tak? No każdy ma jakiś tam cel i my bardzo, bardzo, bardzo stawiamy na to, żeby ten cel mieć przed oczami, żeby mieć go skonkretyzowanego, czyli właśnie ta celowość też tutaj wpisuje się w tą ideę też takiego właśnie szczęśliwego życia, długowieczności. Bardzo na to stawiamy. Ale właśnie ta społeczność też, kochani, tam w ostatnim odcinku, bo to były takie 4 odcinki, wczoraj już oglądałam ostatni, było powiedziane, słuchajcie, że tak naprawdę to przynależenie do otoczenie się ludźmi, tak, i bycie częścią jakiejś społeczności, to tak naprawdę chyba jest najważniejszym z tych wszystkich tutaj składowych tego szczęśliwego życia, tak? Że to jest najważniejsze, że tak naprawdę tak było tak fajnie powiedziane, taka krótka rozmowa z listonoszem czy z panią ze sklepu, do którego idziesz, parę słów, krótka rozmowa, taki tak zwany nasz small talk, który gdzieś tam możemy mieć z drugim człowiekiem, albo takie spotkanie z drugim człowiekiem, gdzieś tam jest nawet ważniejsze w tym właśnie poczuciu szczęścia, poczuciu zdrowia, aniżeli ta dieta i sport wręcz, no nie, gdzieś tam zbadano. To jest bardzo, bardzo, bardzo ciekawe. A zobaczcie, co się dzieje, kiedy my, no tutaj dużo rzeczy może na to wpływać, możecie się przyjrzeć też swojemu życiu, nie wiem, jakie czy aktywne życie, takie towarzyskie prowadzicie, społeczne, ale wiem, że wielu osobom, które mieszkają za granicą, no nie przychodzi to łatwo. Nie przychodzi to łatwo, nawet takie właśnie zagadanie z panią w sklepie, tudzież właśnie parę słów z listonoszem, które tam były przytoczone w tymże dokumencie, tak? Które po prostu odmieniają nasz dzień, nadają jakąś barwę inną, czujemy się zupełnie inaczej, kiedy po prostu ten kontakt z drugim człowiekiem, taki nawet zwyczajny, z uśmiechem jest. Anglicy są bardzo otwarci na takie kontakty, to jest w ich kulturze tak naprawdę. Small talk jest w kulturze angielskiej bardzo, bardzo zapisany i gdzieś tam to jest takie wręcz naturalne, że my idziemy, zagadujemy kogoś, ktoś zagaduje nas, ktoś chce zamienić z nami kilka prostych zdań przy normalnie niemalże każdej okazji. No ale właśnie, jeśli my angielskiego nie znamy, no to jesteśmy zamknięci na tyle, tyle, tyle właśnie takich dobroczynnych, każdego dnia mogących się wydarzyć, zobaczcie, rozmów. Takich nawet prostych, bo taki właśnie kontakt, który ma nas napędzić, który ma nam odmienić dzień na lepsze, on staje się dla nas po prostu stresem najzwyczajniej w świecie. Dajcie znać, czy tak macie, dajcie znać, czy wiecie, o czym mówię, bo wiem, że są takie osoby, bo was słucham, rozmawiam z wami, że po prostu jeżeli ktoś podchodzi do ciebie i zagaduje właśnie, pyta, jak ci mija dzień, to dla niejednej osoby żyjącej gdzieś tam za granicą w Wielkiej Brytanii, to jest to sytuacja nie, która <laughs> napędza endorfinami i zalewa nas tutaj falą jakichś takich pozytywnych hormonów, Ale po prostu adrenaliną wręcz taką negatywną, tak, gdzie to jest sytuacja stresowa, że my chcemy uciekać z niej po prostu, tak, jest dla nas tak niekomfortowa, bo my chcielibyśmy przecież odpowiedzieć, ale gdzieś tam gula w gardle i tyle, i najchętniej to bym uciekła, no nie? Tak samo przynależenie do jakiejś społeczności. Tutaj czytamy też Wasze odpowiedzi z takich, słuchamy Was bardzo, nasłuchujemy z ankiet różnego rodzaju, które gdzieś tam też wypuszczamy od czasu do czasu, ażeby wiedzieć, co tam u Was słychać. No i też ta samotność, wiecie, ona się przedziera dosyć mocno przez te Wasze odpowiedzi. I właśnie, a to jest tak ważny czynnik, bycie gdzieś tam częścią jednostki, bycie częścią jakiejś społeczności. No bo cóż, jeżeli my znamy angielski, no to tyle drzwi stoi przed nami otworem, moi drodzy. Możemy się właśnie czy za jakiś wolontariat wziąć, czy do jakiejś grupy zainteresowań zapisać, czy to właśnie dołączyć do jakichś zajęć takich poza pracą, oczywiście jeżeli tutaj czas pozwala, ale warto też, no my stawiamy tutaj mocno na pomaganie w organizacji czasu w najlepszych kursach angielskiego, bo czasami się wydaje, że czasu nie ma, a czasami można pokombinować tutaj też z tym naszym grafikiem dość mocno. Także właśnie bycie częścią jakiejś takiej społeczności, zwyczajne rozmowy, przynależenie gdzieś, a wiem, że to jest jednak takie dosyć ograniczone, jeśli ten język jest właśnie barierą. Także zobaczcie, no tutaj my też właśnie mamy taką społeczność wśród nas, uczestników klubu All Inclusive, gdzie bardzo stawiamy również na te relacje, tak? To są relacje online, bo gdzieś tam zajęcia są prowadzone no online, nie widzimy się, to nie są kursy stacjonarne, tak? Chociaż są osoby, są uczestnicy, którzy nawiązują przyjaźnie i spotykają się też na żywo, są tacy. Ale bardzo stawiamy też na tą społeczność, wiecie, mamy tutaj swoje grupy facebookowe, które działają fajnie i zawiązują się tam relacje i tam właśnie dzielimy się tym, co dla nas fajne, tymi naszymi sukcesami, tym, czego się uczymy również, bardzo fajnie grupy działają, mamy zajęcia na żywo, tak, gdzie też my, słuchajcie, tutaj na naszych zajęciach konwersacyjnych spotykamy się ostatnio, bo aż za mało, zawsze tutaj nasi uczestnicy mówią, że za mało czasu, za krótkie, za krótkie, bo jeszcze by się pogadało, bo ćwiczymy różnego rodzaju scenki, język mówiony, ale też po prostu chce się pogadulić, chce się po ludzku po prostu pogadulić, co u nas, także my się spotykamy wcześniej jeszcze, no nie, tutaj z uczestnikami, ażeby najzwyczajniej w świecie pogadać, co tam u nas. Zaczynamy zajęcia trochę wcześniej, żeby zawsze był czas na to pogadanie sobie, takie zwyczajne, ludzkie, no nie? Także jest to, wiemy, że jest to ważne, czujemy to tak intuicyjnie też, bo i każdy z nas też tutaj pracujących, zaangażowanych w tworzenie najlepszych kursów, również takie same potrzeby ma, tak jak i nasi tutaj uczestnicy. Także też uwielbiamy z Wami rozmawiać. No i właśnie, i teraz jeszcze i grupy partnerskie się takie zawiązują, gdzie uczniowie spotykają się sami i sobie gadają po angielsku. Ja bardzo zachęcam, bo tutaj nasi uczniowie nas słuchają, bardzo zachęcam do tego, ażeby wyjść z inicjatywą, odezwać się tutaj też do osoby z kursu, ażeby taką grupkę zawiązać. Zainteresowane osoby wiedzą, o czym mówię, także przypominajka o tym, ale po prostu bardzo też na to stawiamy i właśnie tak sobie analizowałam, oglądając ten program, no nie, ten wczoraj program, że rzeczywiście tutaj to są tak ważne rzeczy, ta społeczność, to poczucie celowości, tak, gdzieś tam, to są tak ważne rzeczy, które no nawet nie zdawałam sobie sprawy, jak ważne, tak, które dosłownie życie wydłużyć mogą. To dla mnie też takie niesamowite odkrycie troszeczkę i to jak, i to takie ważne, no pozwalające zachować gdzieś tam tą długowieczność, szczęście. To w takim dużym uproszczeniu Wam mówię, bo tam było bardzo dużo no, rozwiniętych tychże właśnie zagadnień, ukazanych przykładów konkretnych, bardzo fajny program. Także i wiecie, i jeszcze dodam, że to nie są też takie osoby, które, wiecie, dożywają 100 lat, ale w jakichś tam dużych chorobach, no nie, ale w zdrowiu i w witalności, to jeszcze też trzeba dodać, no nie. Także inspirujące, zachęcające. I cóż, no i tym chciałam się z Wami podzielić, wiecie, tym chciałam się z Wami podzielić dzisiaj. Fajnie w ogóle oglądać, wiecie, takie rzeczy gdzieś tam, być właśnie też taką częścią też takiej społeczności, która właśnie tą podobną jakąś taką celowość ma, która podobnie myśli, otaczać się też takimi treściami, które inspirują, motywują, albo jeszcze właśnie, Boże drogi, jeszcze ostatnie tylko, no bo tutaj tytuł też przecież, no jak wytrwać w nauce też dzięki temu, no bo to się też bardzo łączy, słuchajcie, z tematem wytrwania w nauce, bo jak my jesteśmy właśnie, mamy ten wspólny cel gdzieś tam i jesteśmy częścią społeczności, to też są badania na to, że po prostu łatwiej jest nam wytrwać, jak my wytrwać w tym naszym celu, tak, w tej naszej nauce. Jak my już zabieramy się do nauki języka angielskiego, tak, i mamy właśnie tą społeczność taką, która idzie w tym samym kierunku, która wspiera, która jest przyjazna, która no gdzieś tam również uczy się, motywujemy się wzajemnie, to wtedy naprawdę łatwiej jest nam wytrwać no najzwyczajniej w świecie w nauce, bo słomiany zapał jest dosyć znaną pewnie nam tutaj znanym pojęciem i często się no łatwo wykoleić, jeżeli samemu zabieramy się za naukę. Daj znać, czy tak miałeś, że gdzieś tam sam, sama się uczyłeś i po raz kolejny, i po raz kolejny zawalone, i po raz kolejny coś tam rzucone w kąt, no bo nie jest łatwo wytrwać samemu.
A właśnie z tą społecznością te nasze cele łatwiej jest nam realizować. No i właśnie, i gdzieś tam w końcu dojść do takiego etapu z angielskim, żeby można było to nasze życie na to właśnie szczęśliwsze troszeczkę bardziej zbudować. Także teraz już naprawdę kończę, kochani. Dzięki, żeście byli. Coś do przemyślenia. Fajnie, żeście się tutaj witali. O, ktoś tutaj oglądał dokument, świetny dokument, społeczność bardzo ważna, motywacja bardzo ważna. Tak, dokładnie tak. Także tutaj widzę, że temat znany. No, ktoś tutaj też pisze, odpowiedziałam sobie na te pytania, co chcę osiągnąć w tym roku, jaki mam cel. Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Widzę, że tutaj gdzieś tam czujecie temat. Pozdrawiam też zimny Londyn. Fajnie, żeście byli, fajnie, żeście byli na żywo. Bardzo Wam dziękuję. Świetnie było zacząć z Wami ten dzień i życzę wszystkim. Ktoś tutaj spóźnialski jest, to niech odsłucha, włączy sobie raz jeszcze do początku i odsłucha. A ja Wam życzę tymczasem pięknego, pięknego piątku i udanego weekendu. I przemyślcie sobie te wszystkie rzeczy, żeby ta poranna motywacja tak nie wleciała jednym uchem, nie wyleciała drugim. Przemyślcie. Ściskam bardzo, bardzo, bardzo mocno.